Witam was w kolejnym odcinku z The Settlers 2 10-lecie. Kontynuujemy tutaj przewożenie towarów. Ale nie o tym teraz mowa. Tutaj niech się to buduje powoli. Tutaj, żeby jak najszybciej pozbierali te kamienie i wycięli te drzewa, bo chcę się tam przedostać dalej. Bo chcę się upewnić, czy na pewno tu nie ma żadnego przejścia. A skoro oni się tutaj nie przebili, to śmiem twierdzić, że tam przejścia chyba nie ma. Tutaj są jakieś góry. Nie wiem, trzeba jeszcze zobaczyć. Chata drwala tu się pokończyło. Czemu tutaj... Co jest? Czemu ci leśnicy nie pracują? Ach, jeszcze nie doszli, dobra. Tutaj jeszcze jedna chata myśliwego. Co jest? Drewno wam się skończyło? Nie no, niosą. Chwila, moment. Nie no, tutaj desek jest jak lodu. A ja bym szczerze powiedziawszy postawił dwa tartaki choćby tutaj. Przy tym porcie, żeby tak mniej więcej po środku to wszystko było, te deski. I żeby tam już się żadne zatory nie zrobiły na drogach. To tutaj poproszę jeden tartak, drugi. Przynajmniej drewno będzie bliżej. A tymczasem tutaj musiałbym to wszystko odciąć jakoś. Niech te deski porobią do końca. Dobra, tu już koniec. Tutaj też. Tylko tutaj jak to odetnę, to właśnie. To muszę inaczej zrobić. O, poprowadzę tak ścieżkę. Tutaj rozwalę. Zróbcie deski mi do końca. I się pozbędę tych tartaków za chwilę. Jeszcze tego nie wycięli. Tutaj w ogóle chaty drwala nie postawiłem. Mój błąd. Także tutaj, kurczę, też by trzeba było tych geologów wysłać. Podejrzewam, że tu też będzie węgiel, ale wolę się upewnić. A jak tu wam idzie z budową? O, już wybudowane. Pięknie, pięknie. No teraz, skoro już tutaj <clears throat> macie drewno, to wypadałoby... Kurczę, chciałbym tutaj rybaków postawić, ale coś mi się wydaje, że będę musiał dodatkowe narzędzia robić, a żelazo jest na wagę złota, no może nie na wagę złota, ale nie będę marnować go aż tak. Tutaj może już... Tutaj w ogóle się nie rozbudowują, ciekawe czemu. Aż tak pod granicę tutaj wszystko wybudowali? Tak czy inaczej, wolałbym to rozbudować. A tutaj od razu wieżę.
Tutaj w ogóle nie mam miejsca, żeby wybudować gdziekolwiek tartaki. No i mamy problem. A którędy tu to mam poprowadzić? Kurczę, nie ma jak. Na wprost. Czy... A, oż ty skubańcu, już... A, wyprzedził mnie, dobra. Jeszcze inaczej. O. Niech będzie tak. A tartaki to ja bym dał... Albo nawet jeden. Chociaż kurczę, tutaj no nie mam jak poprowadzić teraz drogi. Bo jeszcze... Nie, tutaj tego nie zrobię tak. Wiem, że to jest pokręcone, ale <laughs> nie mam jak tego porobić. I tutaj może drugi tartak. Dobra, już niech będzie, niech będą dwa już. Niech będą dwa. Tutaj surowce się skończyły. Tutaj węgiel, no oczywiście. Węgiel jak najbardziej na propsie. Teraz tu, tak, to wiadomo, że tam nie ma nic. Jeszcze nic nie posadzili. Czemu ja tu mam trzy chaty drwala? Co jest grane? Chyba coś poknociłem. To miały być dwie chaty leśnika. Kopalnia złota. Skończyły się surowce. To była jedyna kopalnia złota, jaką miałem. Świetnie. Czyli monet więcej na razie nie zrobię. Ale mam ich 56. To powinno na jakiś czas starczyć, o ile nie do końca. Dobra, tutaj wstrzymamy na razie. Ile ja mam żołnierzy na stanie? Aha, wysłałem ich wszystkich do stoczni. Znaczy do portu, nie do stoczni. Ponad 100! O, to mi powinno do końca gry wystarczyć. No, chyba że będą mieli coś mocniejszego na stanie. A to jest bardzo prawdopodobne, bo to już jednak trzecia misja jest. Tutaj jeszcze nawet nie zaczęli tego budować. Tak, ciężko jest prowadzić takie kolonie. Dawaj tam tego leśnika. Tutaj się kamyki skończyły. Jeszcze surowców nie znaleźli. Ale tutaj towarów potrzebuję, dlatego jednak ta produkcja drewna musi być. Desek, sorry. Bo kamienia to mi muszą dowieść, bo na razie go tutaj nigdzie nie ma.
I teraz, kurczę, mam problem. Jak to tu poprowadzić? Chyba będę musiał się pozbyć tych dwóch drzew, bo nie ma tutaj innego wyjścia. Nie zrobię tutaj żadnej kopalni. A tutaj może tu, o. Tu poproszę. Jeden geolog wystarczy. Koszary się budują, deski jednej brakuje, tutaj dwóch kamieni. Jak tam tutaj drewno, spokojnie. Dobra, już to wycięli. Nie, ty już tam nie musisz iść. Wracaj z powrotem. Kamienie też się skończyły. Ale tutaj się też skończyło. Skończyły się ryby. Skoro tak, to ja tutaj może postawię. Kurczę, nie ma jak. Na razie tą chatę drwala muszą mi postawić. Czy ja w ogóle mam tych stolarzy? Gdzie oni są? To są drwale. Nie, nie mam ich w ogóle. A mam jakieś piły? Mam jeszcze dwie. To luz. To luz, mości panowie. Wieża strażnicza ogarnięta. Świetnie. No, faktycznie, tutaj się dosyć konkretnie rozbudowali. Nawet port mają. O, wy skubańcy. O nie, już mnie atakują, już mnie atakują. Już im odwala. A to są szeregowcy chyba, nie? Tak, szeregowcy. To ja potrzebuję tutaj złota. Tak mi się wydaje, że chyba jednak będę musiał <laughs> tutaj przez tą kolonię jakoś walczyć. Co nie będzie łatwe. Kurczę, nie można jakiegoś większego zapotrzebowania na żołnierzy zrobić. Przecież oni mi tutaj to poprzejmują. Ciężka misja, ale tylko dlatego właśnie, że... Atak odparty, świetnie. Ta misja jest trudna tylko dlatego, że po prostu no, muszę statkami wszystko dowozić. Gdybym miał tutaj żołnierzy, gdybym miał żelazo i węgiel, i złoto też, to bym mógł tutaj jakąś konkretną produkcję zrobić. Gdzie wy się tu jeszcze bijecie, że... Dobra, budynek obsadzony. Tutaj mamy węgiel. To ja tutaj może poproszę chatę rybaka. Tutaj drwala.
Budynek bez robotnika, tartak. Jak to? Jak to bez robotnika? Co ty gadasz, gościu? Jest robotnik. Jest robotnik. To musieli po prostu piły dowieść. Znowu? Szkurde, nie wybronię się tutaj. Tutaj w sumie tego żołnierza jeszcze mogę wypuścić. Ale mnie to wkurza. Pomardują mi się szeregowcy. A oni są tacy upierdliwi. Teraz wróg będzie coraz bardziej upierdliwy, <laughs> więc będę musiał to przeboleć jakoś. Tu węgiel to było tu, dobra. A tak odparty, nie znaleziono surowców. Jak to nie znaleziono? No po co ci leśnicy tu są? Muszą dowieść mi więcej żołnierzy. Że tutaj im prędzej dochodzą i w tym jest właśnie problem. Tutaj tak nic nie wybudują, to ja tutaj jeszcze jedną wieżę postawię. Dobrze jest, tutaj produkcja idzie. Będą deski. Przekręty mogą się skupić na dowożeniu kamienia, a nie desek. Także jeden problem z głowy. To ja bym teraz poprosił może tutaj pana geologa. Niech mi to ogarnie ten teren, co tu jest. Jeżeli ogarnę tutaj produkcję mieczy i tarcz i tego wszystkiego, no to już będzie z górki. Tutaj koniec, tu miał tylko te dwa drewna, dwa drzewa wyciąć. I tutaj też, co ciekawe, co tutaj jest. Znaleziono złoto! O, panie! I jeszcze węgiel. Tylko że tutaj jest strasznie mało miejsca, muszę tutaj jakoś to zabezpieczyć. Bo inaczej będzie źle. Jeżeli tego terenu tutaj bardziej nie zabezpieczę, to mi się tutaj poprzebijają w te wieże i będzie kłopot. A tutaj to jest jedyne miejsce, gdzie mogę produkcję postawić. Tutaj wieża ulepszona, świetnie. Poproszę więcej żołnierzy. Jak dobrze, że ja mam tych żołnierzy właśnie w porcie. Dobry pomysł był, żeby ich tutaj przeprowadzić. Tymczasem tutaj jakoś za mało tego jest. Ej, chwila, moment. Co oni się tutaj ociągają tak z tym drewnem? Co jest? Ej, panowie! Panowie!
Nie ociągaj tam mi się tutaj. Ja tutaj drogi nie poprowadzę niestety. Kurczę. Chyba że będę musiał zrobić tak. Albo nawet i tak. Albo nie, to już jest chyba głupi pomysł. Przeniosą to dzisiaj czy nie? Że w takim miejscu mi się zator zrobił, no ale tutaj naokoło chyba też to przenoszą, także luz. Po to tą drogę tutaj zostawiłem. Dobra, coś mi się wydaje, że tu jest więcej tego węgla niż złota. Tu jest tak mało miejsca. O, na razie odpuścili. Ciekawe dlaczego. A ja poproszę o złoto. Ja już miałem to wcześniej zrobić. Może dlatego, że buduję tutaj kolejną wieżę? I dlatego tak się zatrzymali? Dobra, jest kolejna wieża. A wszystkie okręty tutaj są. Co jest? Zasuwać po złoto. Co wy? Co wy tutaj odwalacie? I po żołnierzy tak samo. Nie wiem, na co oni czekają. Złoto, ludzie! Nie znaleziono surowców, oczywiście. Jak zwykle. Za prędko się to wszystko kończy. Leci 6, a złoto? A, ja tam nie mam złota. To pewnie dlatego. Właśnie miałem się tych tartaków pozbyć. To ja w sumie ten cały kamień... Tak, bo ja już tego tutaj nie potrzebuję. To ja bym to w sumie wysłał tu. Nie widzę sensu, żeby to tu trzymać. Tutaj złoto, bardzo dobrze. Od razu 3 padły. Wszystkie 4 właściwie. O kurde. Co teraz? Jestem bez kopalni. Całkowicie. No to jedyne miejsce, gdzie mogę jeszcze kopalnię węgla postawić, to jest właśnie tutaj. Na tym większym obszarze. Jeszcze większy zator się zrobi. Ja bym, kurczę, tutaj nawet postawił spichlerz. Na wszelki wypadek. Tylko gdzie by tu jakieś dobre miejsce, może tu? Gdzie on jest? Tu jest.
To teraz muszę tutaj wszystkie kopalnie wybudować, chociaż nie, 3 wystarczą, bo tutaj będzie jeszcze jedna. Tutaj też kurczę nie znaleźli, ach. Piętrzenie towarów, oczywiście, że jest piętrzenie, no za dużo tego jest. Tutaj mam tylko jedną ścieżkę, no to nie ma się co dziwić. Tutaj miałem jeszcze zobaczyć, co tu jest. Tutaj tak samo złotko potrzebuję. Jak na razie mnie nie atakują, co jest dziwne. Nie powiem. Znowu spiętrzenie? Kurczę, wszędzie. Nie przesadzacie trochę? Po to wybudowałem te wszystkie ścieżki, żebyście jakoś łatwiej mieli. A tymczasem nie mam pojęcia, co wy robicie. Uuu, złoto, po raz kolejny. Jak to przeciwnik przejął moje ziemię. O, a jednak tutaj są! Jednak tutaj są, kurczę, a to zmienia postać rzeczy. To mogę ich teraz wziąć na dwa fronty, chociaż to będzie trochę marnotrawienie żołnierzy, jakby nie patrzeć. Ale tutaj prędzej złoto doniosą niż tam. A więc tak, tutaj za dużo tego wszystkiego jest. A, bo ja tutaj osłów nie mam, to dlatego. Trzeba będzie jakąś farmę osłów postawić. Tak, wiem, jest kolejne spiętrzenie, no. Donoszą w ogóle to drewno tutaj? Czy za mało tego jest? Tutaj zaraz spichlerz wybudują, świetnie. Tutaj mam nadzieję, że mi dowozicie te monety, co? 20. A, wiem dlaczego się zator zrobił, bo chyba przez to, że wysłałem te monety tam. Tak. To by miało sens. A ja tutaj chyba w ogóle chaty rybaka nie postawiłem wcześniej. Chyba też to teraz uczynię. Wszędzie spiętrza się towary. Chociaż tutaj już jestem dosyć daleko, więc... O, tutaj mamy już generała. Oni to tak mniej więcej porówno przynoszą.
Znowu nie... A, tutaj, dobra. Mogę rozwalić. I tu bym myśliwego postawił. Trochę zwierzyny jest. Ale i tak nie za dużo. Dwie syrenki. Już upgrade'uję. I od razu ulepszamy. Co tutaj budujecie? Wieżę strażniczą, o wy. Czyli tam jednak gdzieś to przejście musi być, skoro aż tutaj zaszli. Teraz ta kopalnia złota, kurczę, tutaj bym musiał gdzieś tą mennicę wybudować. No szkoda, żeby tak daleko to wozili. Może nawet i tu, o. Tu jest chyba najbezpieczniej w tym momencie. A tutaj mennicę muszę rozwalić niestety. No, jeszcze donoszą te monety. Bo one gdzieś tutaj zostały po drodze. Tu już dawno wszystkie wynieśli. Chociaż ja tutaj, tu są jeszcze monety. Tu jest pełno ryb, oczywiście. Nie nadążają z zanoszeniem tego. Ale dobra, tutaj już się nieco poprawiło. Kurczę, nie wiem, czy ten czwarty statek budować. A wiecie co, nie, niech dokończy go. Niech go dokończy. Żeby były tak cztery. Po mojemu to te statki powinny... Tak. Po mojemu to te statki powinny pływać cały czas. Bo tutaj cały czas jest zapotrzebowanie na coś. A tymczasem, no, jakoś nie pływają. Kiepscy kapitanowie chyba. Teraz tutaj, a tutaj jest kolejne miejsce na port, ale to mi jest niepotrzebne akurat. Ale tutaj miał gość kopalnię węgla. Jak to przejął ziemię? Nie no. O, już fortecę budują. Już budują fortecę. To wy skubańcy. Tak chcecie pogrywać.
Tu jeszcze dwa kamienie potrzeba. Zobaczmy, gdzie to zanoszą. Tu albo tu. O, tu już sobie nie potrzeba. Dobra, zatrzymać. Tutaj będzie ostatnia i tu więcej też już nie potrzebuję. Tak. Tutaj też ostatnia. No właśnie, zaraz będziemy podchodzić do oblężenia, istnego oblężenia. Tylko znowu tu wszędzie te budynki wojskowe są tak blisko siebie. Te strażnice w sumie mało mnie obchodzą. Bardziej wolę te wieże. Nie będę się z tymi strażnicami bawił. A jemu i tak się nie śpieszy, żeby je rozbudowywać czy coś, albo po prostu miejsca nie ma. No, panowie, jeszcze jedna monetka. Halo. Dobra, już niosą. Znowu spiętrzenie, bez jaj. A tym razem tutaj. Za dużo ryb. Dobra, tutaj wystarczy. A nie, w sumie jeszcze jedną monetę trzeba. Jeszcze jedną poproszę. Teraz tego, co pracuje w mennicy, muszę <laughs> aż go dowieść przez całą mapę. Znowu spiętrzenie. To to samo jest. Nie wyrabiają z zanoszeniem, a to też po części, że ja nie mam osłów. Zboża wystarczy na jakiś czas. Desek tak samo. A kamienie? Zero. Te kamienie też by trzeba było pozanosić tam dalej. Deski w sumie też. Dobra, ale zrobimy to po kolei. Teraz niech kamienie powynoszą. Oczywiście przeciwnik przejął ziemię, co mnie mało obchodzi. Teraz tutaj dajcie mi, żeby chociaż się tutaj nie przebili. Po prostu zrobię tak, że wsadzę tutaj po 6 żołnierzy, dam im monety, żeby się tutaj dalej nie przebijali, a ja się po prostu będę przebijał dołem. Jak już tutaj zacząłem to robić. Dobra, skończył robić statek i teraz zaczął już kolejny, ale masz mi nie budować kolejnego. Kopalnia węgla tu się skończyła dosyć szybko jakoś. Tutaj chata rybaka też koniec. Tu mi się wydaje, że też. Ale jeszcze zobaczymy. Cały czas w tym samym... Zbierzcie mi te ryby do cholery! Co tu się wyrabia? Tylko że tutaj też właśnie złoto jest, ale nie ma węgla. Nie zrobiłem kopalni węgla. Znowu spiętrzenie? Tak, cały czas tu.
Ła, przesadzili. Kurde, zapomniałem o tym. Dwie monety w plecy. A tu kiedy donieśli tą monetę? Co tu się wyrabia? Przecież ja rozwaliłem ścieżkę. Dobra, to tu na razie zostawię. Muszę się skupić na tej stronie. Na monetach i tak dalej. Mam nadzieję, że oni jeszcze monet nie używają. Chyba nie. Tutaj może chociaż o ten jeden poziom dźwignę, żeby ta strażnica już była. Na wszelki wypadek. Tu też się surowce skończyły. Wszędzie się kończą surowce. No, chleba mam dużo i ryb tak samo, <laughs> więc no jeszcze trochę mi wystarczy. Tak, jednak się tu kończą surowce. Ryby. Wszędzie się spiętrza. No najbardziej przy tych dwóch tartakach tam. W mojej kolonii. Ja tutaj jeszcze rybaka dam, o. I tu miałem myśliwego jeszcze. Trochę za dużo tych dróg tu jest i nie mają leśnicy, gdzie te drzewa sadzić. Teraz się nie garną do ataku. Jak tylko tutaj zacząłem tą wieżę budować, to jakoś tak zaprzestali. No to co, kurczę, przecież tu nawet nie ma drogi nigdzie. Po cholerę chcę tutaj strażnicę budować. A swoją drogą. Zobaczmy, co tutaj jest. Wszędzie się towary spiętrzają. Kurde, więcej, więcej osłów poproszę. Na pełnym bucie ma ta farma funkcjonować, albo hodowla, jak zwał, tak zwał. Tu zaczyna mi monet brakować. Tutaj wszystkie wyprowadziłem. Tutaj też jest delikatny zapas. Tutaj jeszcze muszę donieść jedną. Kurde. <laughs> I nigdy nie miałem aż 4 komunikatów naraz, jeśli chodzi o spiętrzenie towarów. Oni się strasznie guzdrają z tą fortecą, jakby nie patrzeć. Złoto. Znowu złoto! A to tu złoto. O, świetnie. To tutaj będę mógł mennicę sobie wystawić. I akurat, że tutaj mam węgiel i w ogóle. To od razu tą mennicę postawię. Dobra, dziękuję panowie. Wykonaliście kawał solidnej roboty. To ja od razu buduję kopalnię złota. Przeciwnik przejął twoją ziemię, tak, fortecę wybudował. Zobaczcie w ogóle, jak ta forteca i ta strażnica są blisko. Przecież ja nigdy nie byłbym w stanie tak blisko wybudować tych budynków wojskowych. Nigdy. Nie wiem, jak to działa.
Dobra, trochę się zapędziłem, za chwilę będzie pół godziny odcinek. Tak więc myślę, że nad tym odcinek zakończymy. Dużo się tu nie działo poza paroma walkami, no i trochę ulepszyłem żołnierzy. Także w następnym odcinku już na pewno będzie walka pełną parą. Tutaj to jeszcze muszę odgrodzić, o, bo tylko tutaj mi monety przynosili. Tak, pasuje? Nie przyniesiecie mi więcej? Mam nadzieję, że nie. Tak więc, dziękuję wam za oglądanie i zapraszam was na kolejne odcinki. Do zobaczenia.